Kochamy teatr!
Co ona sobie myśli? Jak mogła tak powiedzieć?
To, że ma ładne ciuchy, nie znaczy, że jest pępkiem świata.
Nie martw się. Najważniejsze, co masz w głowie. Te kretynki nie wiedzą, co gadają.
Tak tylko mówisz. Wiem, że moje ubrania są tanie i zniszczone. Większość przecież dostaję po córkach sąsiadów.
Spoko. Ja mam całą szafę fajnych ciuchów. Matka kupuje ich tyle, że szkoda gadać.
Daj spokój.
Zuza, gotowa jesteś?
Na co?
Francuski zaczyna się za 15 minut, kierowca już czeka.
Boże, zapomniałam. Muszę kończyć, dzwonimy się później.
Ale ja ci chciałam powiedzieć jeszcze bardzo ważną rzecz.
Beatka, ja już nie wiem, co mam o tym myśleć. Jestem pewna, że on kogoś ma. Ciągle wychodzi z domu.
Mama, gardło mnie boli!
Nie. Boże, jaki ty jesteś rozpalony! Kinga, podaj termometr. Beatka, jestem pewna, że on kogoś ma.
Mamo, czy możemy porozmawiać?
Nie odbiera żadnego telefonu.
W szkole się z nimi śmieją.
Ciągle wychodzi z domu. Nie odbiera telefonu.
Nie dają już rady. Ciągle.
Mamo! Dziecko, poczekaj chwilę. Muszę zadzwonić do ośrodka zdrowia.
Mama!
Miałam ci to dać na urodziny, ale szkoda czasu.
Co to jest?
Odrobina luksusu. Drobiazg na dyskotekę.
Nie mogę tego przyjąć. Na pewno jest drogie.
Nie ma o czym mówić.
Zobaczcie, nasza ulubiona para.
<laughs> Kujonka i biedaczka.
No, tej bogolce mamusia znowu zafundowała nowe buciki.
Ale popatrz na tę ofiarę.
Znowu okradłaś kontener z pomocą dla Ukrainy?
Ha, ha, ha!
Kinga, nie przejmuj się tymi idiotami. Oni nic o tobie nie wiedzą.
Uczeń ma obowiązek przestrzegać zasad kultury osobistej, unikać wulgaryzmu, mieć szacunek dla innych, nie znęcać się nad słabszymi.
Mogłybyście się wreszcie zamknąć?
Uczeń ma prawo swobodnie wyrażać swoje myśli i przekonania.
Robicie jej krzywdę!
Uczeń ma obowiązek nosić estetyczny ubiór i mieć powierzchowność.
Estetyczną rzecz jasna. No dobra, już nie będziemy. Podajmy sobie rękę na zgodę.
Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Nie mam już siły. Moje życie jest do niczego.
Nie mów tak. Przecież masz mamę i brata. Twoja jest ciągle w domu. Nie to, co moja.
Żartujesz? Nie mam zupełnie z nią kontaktu. Całkowicie pochłonął ją mój nowy wujek. Przepraszam. Tatuś. A Adaś ciągle choruje.
Ja też mam wszystkiego dość.
Ty? Przecież masz wszystko.
Jak to?
Ciuchy, telefon, ubrania, balet. A całe lato spędzasz na obozach językowych. W Stanach albo Anglii.
No właśnie. Całe lato. Nie masz pojęcia, jak ja bym chciała ponudzić się z rodzicami w domu. Ojca widziałam przez chwilę, w zeszłym tygodniu, jak przyjechał spakować rzeczy w delegacji.
A mama?
Wiesz, jaka ona jest. Spa, zakupy, koleżanki, spotkania. Chyba jej przeszkadza. A poza tym chcą mnie przenieść do prywatnej szkoły z internatem. Mówią, że w państwowych placówkach jest za dużo hołoty.
Dobrze byłoby zniknąć.
Tak, zniknąć i obudzić się w lepszym świecie.
Dorotka, jak myślisz? Czy on kogoś ma? On dalej nie odbiera ode mnie telefonów. Co ja mam zrobić? Czy ja kiedyś ułożę sobie życie?
Mama, głowa mnie boli!
Boże, jaki ty jesteś rozpalony! Kinga, podaj termometr. Co ja mam zrobić? Czy ja kiedyś ułożę sobie życie?
Mamo, czy możemy porozmawiać?
Jestem taka nieszczęśliwa. Co ja mam zrobić?
Mamo, potrzebuję z tobą porozmawiać!
Dziecko, poczekaj chwilę! Muszę zadzwonić do ośrodka zdrowia.
Mama!
Pani Krystyno, czy mogłaby nam pani poświęcić chwilę?
Oczywiście. Każdy uczeń ma prawo do skorzystania z dobrowolnej i bezpłatnej pomocy pedagogiczno-psychologicznej, w tym rozpoznania indywidualnych potrzeb ucznia, określenia przyczyn trudności w nauce i niepowodzeń szkolnych, wspierania ucznia z wybitnymi uzdolnieniami.
Bo widzi pani, my nie mamy z kim porozmawiać. I myślałyśmy, że może pani nam pomoże.
Bo ja i Zuzia chciałybyśmy zniknąć.
Zniknąć? Uczeń ma obowiązek uczęszczać na zajęcia edukacyjne, być przygotowanym do zajęć. Ura, bura, konfiturę, ecie, pecie, gacie w lecie. Nie spóźniać się na lekcje, aktywnie brać udział ecie, pecie w zajęciach.
Ale my chcemy zniknąć na zawsze.
Może gazetka. Każdy uczeń ma prawo do wydawania i redagowania gazetki szkolnej. Ma też prawo do ura, bura, konfiturę, ecie, pecie, gacie w lecie, sportowej oraz rozrywkowej, zgodnie z własnymi potrzebami.
Ale pani nas nie rozumie. My chcemy zniknąć naprawdę.
To ty mnie nie rozumiesz, moja panno! Wobec uczniów naruszających normę współżycia, ura, bura, konfitura, ecie, pecie, gacie w lecie, dopuszczających się ataków wandalizmu i przemocy stosowany jest następujący system kar. Pierwszy. Pisemna uwaga. Drugie. Ura, bura, konfitura, ecie, pecie, gacie w lecie. Trzecie. Pozbawienie pełnionych funkcji.
Kąciki w naszej szkole są takie, że ho, ho. Tam chętnie się bawimy, pomysłów mamy 100. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Szybciej!
Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia Wesołą zabawą.
Na myśli samobójcze damy syropek córeczce, 2 razy dziennie po jednej łyżeczce. Jak ze spaniem?
No źle śpię, panie doktorze.
Ale ja o córeczkę pytam, mój Boże.
Światło do późna pali, potem takie rachunki przychodzą. Bo wie pan, jak się ludzie rozwodzą, to potem te dzieci zostają, same kłopoty sprawiają. Syn choruje pasjami, córka nie śpi nocami, a on nie dzwoni. Tylko czasami SMS-a prześle z obietnicami życia wspólnego.
To na spanie też damy. Wieczorem po jednej tabletce hormonu brakującego na lęki i zaburzenia nastroju 3 razy dziennie, koniecznie po jedzeniu. A w południe jedną pigułeczkę na chroniczne zmęczenie.
A czy wreszcie zadzwoni?
Niech pani się nie boi. Łykać trzeba garściami, syropy pić hektolitrami, a wszystko ułożyć się może.
Więc to pomoże, doktorze? Życie me wreszcie ułożę?
Z pewnością, moja kochana. A jeśli nie, jutro z rana wizytę umówimy i znowu zapłacimy.
Mama! Beatka, ja już nie wiem, co mam zrobić.
Oczywiście.
Ten kujonka i biedaczka. Ale popatrz na tę ofiarę. To są dla Ukrainy?
Co mam zrobić? Czy ja kiedyś ułożę dobrze życie?
Zobaczcie na tę ofiarę.
Ukradłaś kontener z pomocą konfitura. Ecie, pecie, gacie w lecie. Rachu, ciachu, srutu, tutu, szczurom bardzo burczy w brzuchu. Ura, bura, konfitura. Ecie, pecie, gacie w lecie. Rachu, ciachu, srutu, tutu, szczurom bardzo burczy w brzuchu. Ura, bura, konfitura. Ecie, pecie, gacie w lecie. Rachu, ciachu, srutu, tutu, szczurom bardzo burczy.
Kamera, akcja!
Od dawna zna pani tę rodzinę?
Panie, mieszkam tu od 30 lat. To bardzo porządna rodzina. Żadnych awantur, pijaństwa. Tylko że chłop ją zostawił. I ona sama te dzieci chowała. Co tej dziewczynie do głowy strzeliło? Takie nieszczęście. A to będzie dzisiaj w telewizji? W Polsacie czy w Jedynce? Bym wiedziała, to bym sobie nowy kolor zrobiła.
Ostatnia scena, kamera, akcja. Panie dyrektorze, co szkoła zrobiła, aby zapobiec tej tragedii?
Proszę Państwa, nasza szkoła wychowuje w duchu tolerancji i poszanowania zasad prawa, demokracji i norm społecznego współżycia oraz ura bura konfitura, ecie pecie, gacie w lecie, wartości kultury polskiej, światowej. Przygotowuje do prawidłowego ura bura konfitura, ecie pecie, gacie w lecie, stosunków międzyludzkich, świadomego, samodzielnego, aktywnego i odpowiedzialnego spełniania zadań w życiu rodzinnym, społecznym, ura bura, konfitura, ecie pecie, gacie w lecie i obronnym kraju. Poza tym sprawuje opiekę nad uczniami, odpowiednio do ich potrzeb i ura bura konfitura, ecie pecie, gacie w lecie w ramach pomocy psychologiczno-pedagogicznej. Również w tym przypadku taka pomoc została udzielona. Mamy też gazetkę.
Wesoła szkoła nasza, sal tyle różnych ma, więc każda nas zaprasza, więc chodźmy tam raz, dwa. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.